Hi! Witam Was w kolejnym vlogu! Ja pierdzielę, głupia słomka wpadła mi pod łóżko, gdzie jest taka mała szparka. Um, powiedzcie mi, jak wy utrzymujecie porządek, ponieważ ja po prostu nie potrafię. Więc we're going to clean that mess. Idziemy posprzątać. Zapomniałam wam powiedzieć, byłam u kosmetyczki, zrobiłam oczyszczenie twarzy, nie zobaczycie teraz, ale mam straszne krosty. Mam nadzieję, że jutro to zniknie, bo jutro też idę do szkoły, ostatni dzień. Wracając, byłam u kosmetyczki. Mam ten trądzik, ale nie widać tego. Robiłam ogólnie zabieg taki oczyszczający i bolało, ponieważ to było wbijanie takich, dosłownie wbijanie takich szpileczek w twarz, całą twarz, nawet w nos. Myślałam, że umrę serio. I później pojechałam z moją mamą do Action i kupiłam tam rzeczy. Więc tak, e, pokażę wam te rzeczy. Mam sobie takie farbki w... Mm, w czym? No, w Action. Taką świeczkę zapachową i slajma. O Boże, nie, musimy to otworzyć, musimy to razem otworzyć. I nie wiem, co mi odbiło, żeby kupić tego slajma. Stwierdziłam, że jestem ostatnio bardzo zestresowana i potrzebuję slajma. To nie jest slime, to jest glut! Oh my gosh! Uh, also, przepraszam za mój wygląd, ale mam trochę wywalone. <laughs> O, teraz trzeba będzie widać, dobra. Okej, i kolejne mega, już bardziej trochę interesting rzeczy. Ah, Mojito. Tego mamy Doritos Bites i kupiłam sobie coś takiego, zobaczcie. To jest cute, to jest cute, przyznajcie, to jest naprawdę cute. Mamy, słuchajcie, dwie maseczki. Dzisiaj sobie, a nie, nie możemy dzisiaj zrobić, bo byłam u tego, nieważne. Mamy maseczki Holy Guacamole. Mamy Bubbles Sheet Mask i ona też jest w płachcie. I zobaczcie, to jest cudo. Ja to kupiłam chyba za jakieś ponad dwadzieścia złotych. Ale jutro będziemy urządzali to na toaletce i będziemy tutaj dawali całą moją biżuterię, rozumiecie?
I was like,
Hello, mamy dziesiątego czerwca i jest dwudziesta trzydzieści. Wróciłam ze szkoły chyba o jakiejś szesnastej i byłam tak zmęczona, że oczywiście od razu poszłam do łóżka i zaczęłam oglądać. I zanim się obejrzałam, jest już po dwudziestej.
I powiem wam, że tutaj znowu niestety nabałaganiłam, ja po prostu nie mam już do tego siły. Mm, I jestem tak zmęczona, że nie chce mi się sprzątać. E, a jeszcze chcę porobić inne rzeczy swoje. Ja nie idę jutro do szkoły, bo jest piątek i już jest, są wystawione oceny, więc nie chce mi się iść. Dobra, widzimy się później. Hi, w końcu jestem jakoś ładnie wyglądam w końcu na tym filmie. Mamy dzisiaj piątek, jedenastego czerwca, ja dzisiaj nie poszłam do szkoły i jest już godzina piętnasta. Um, ja umówiłam się z Rozalią, a ona spóźnia się jakieś ponad dwie godziny, więc dzisiaj będzie kill dla niej. E, chciałam wziąć um, taką kurtkę, którą dostałam z vintage shopu, ale nie wiem, czy nie będzie mi w niej za gorąco. Pokażę wam, czekajcie, zaprezentuję wam, jak to wygląda. Jednak zostanę w tym sweterku, bo mm, no ta kurtka mi się bardzo podoba, ona jest po prostu prze, prześliczna. Na moim Instastory, może jak mnie obserwujecie, to widzieliście już ją. No, po prostu jest cudowna. Jest to rozmiar L i zobaczcie. Dobra, kochani, jestem już z Rozalą. Wiesz, że ciebie ochrzaniłam na tym vlogu, powiedziałam, żeby ciebie hejtowali.
Super.
Za to, że się spóźniłam. Nie no, żartuję, nie powiedziałam, ale powiedziałam, że mega żal ogólnie.
No wiem. No zaspałam.
No tłumacz się.
No zaspałam. A potem chciałam umyć włosy, żeby ładnie wyglądać. Miałam już takie fuj włosy. Włosy?
Dobrze, Rozalia wam teraz powie, jaki mamy plan.
A jaki mamy plan?
Nie mamy planu.
<laughs>
Żadnego. My nawet, my nawet nie mamy.
Rozalka wam powie teraz, jaki mamy plan. A jaki mamy plan? Nie mamy.
To jest jak to z TikToka.
Lol.
E, what's the plan A? E, coś tam, coś tam. Don't fuck up, <laughs> don't fuck up plan B.
Do, do fuck, do, do fuck, tak mam plan.
What did you do?
Nie, nie.
I fell in love, fell in love.
Może nam się uda. Kurwa, kurwa, kurwa.
<laughs> No więc kochani, widzimy się później, no.
Ale jakoś ładnie wyglądam w tej kamerze.
Specjalnie, specjalnie dla was bierzemy tą kamerę.
W tej drugiej brzydziej, brzydziej wyglądam.
Nie mamy miejsca, ale i tak specjalnie dla was bierzemy.
Nie no, może mamy. Patrzcie, jaka torebka. Nie moja mama. <laughs> Nawet chyba nie wie, że ją wzięłam.
<laughs> Patrzcie, jaką mam torebkę. What's in my bag?
Tam.
Okej, kochani, what's in my bag?
No. Spokojnie, nie mam tam.
No dobra, za długo, za długo będzie trwało, idiotko.
Dowód.
Kupiła sobie nowe AirPodsy.
Nie, nie, dostałam. Legitymację, w której zawsze mam wszystko, ale o tym nie wiecie, żeby jej nie kraść.
Super, Rosalia, każdy ma to w dupie.
I Carmexa. No i mam telefon, ładowarkę do telefonu, która jest podpięta, kamerę, vintage kamerę, która nawet nie wiadomo, czy się odpali, yy, i ładowarkę do tej kamery.
Vintage, kochani. No właśnie, więc no kochani, pa. Idziemy.
No więc kochani, pa!
<laughs> No pa, ogólnie pa.
Idziemy w miacho.
No dobra, to pa.
Rozalia leży na podłodze.
Nagrywamy się nawzajem.
Mhm.
Czek. I patrzcie, jaka super vintage kamera.
Mega vintage, patrzcie, tutaj jest kamera vintage. Elo, i pewnie będą jakieś wstawki w tym vlogu z niej, czy nie? Czy nie pozwalasz mi?
Pozwalam ci użyć.
Okej, pozwalam, bo ty pewnie, ty nawet pewnie tego vloga nie zrobisz, umówmy się, że pewnie...
Wyzwanie, wyzwanie. Czuję, że to wyzwanie.
Kochani, leżymy właśnie na podłodze, <laughs> nagrywamy z dwóch kamer.
<laughs> Czekaj, ej, no moje co? Ej, nie, no nie złapię chyba jakości.
Aha.
Jakbyście ogarnęli, jaką to teraz ma jakość.
Patrzcie. No przecież im pokażę.
To taką ma... Taka ma w rzeczywistości jakość.
Wow, moi drodzy. Wróciłyśmy do domu i oczywiście co? E, kamera się jakoś rozładowała i nie mogliśmy w ogóle nic nagrać, więc niestety nic... <laughs> Boże! Nie nagrałyśmy, nie, ale nadrobimy to.
I to teraz też nagrywasz w takiej super angle.
Ale ładnie wyglądamy. Zobacz. Ładnie wyglądamy.
Zarąbiście. Ty ładnie wyglądasz, ej.
Ty też!
Okej.
No boobies.
Taka może być miniaturka. Taka też może być.
No i tak, moi drodzy, właśnie taki mega vlog.
W planach mamy wyjść. Mm. <laughs> Która jest godzina w ogóle, co?
<laughs> Patrzcie, jaka sesja.
No moje się boją, nie.
Teledysk nagrywamy. Moje stopy.
No. Przyjęła wszystkie.
Ej, mogę... Kochani, dzień dobry. Jesteśmy na tripie.
Norma.
No, tak to właśnie wygląda. I co, moi drodzy, idziemy na stację. Co? Nie słyszałam.
<laughs> Jeszcze raz.
Idziemy na stację, moi drodzy, mega jest naprawdę. I co powiesz?
Jest, która jest godzina? Uwaga.
No, stara, moi rodzice to będą oglądać.
Nieważne.
Pozdrawiamy.
Jest y, przed godziną północą.
No.
Jest przed północą.
Tak.
Ym, samochodów jeździ jeden na y, dziesięć minut.
Jasne.
<laughs>
No. I przyszliśmy ponagrywać TikToki.
No.
I pójść na stację. I ogólnie jest mega vibe i będziemy teraz iść po środku ulicy.
A przed chwilą mnie...
Ym. Mm.
O której musimy jutro wstać?
Nie wiem, kochana, serio, nie mam pojęcia.
Jak ty masz być na jedenastą?
Ja mam być tam na jedenastą.
Jakiś kurde... O Boże, fu! Iu.
Kochani, jesteśmy tutaj same.
Ej, powiem ci, że to, to jest naprawdę dobry moment.
Totalnie.
W sensie, mom, ten moment drogi jest dobry.
Ej.
Najgorszy to był, szczerze mówiąc, yy, na przystanek ten tamten.
No.
Od ciebie wyjść.
No, ale stara rączka.
Rączkę.
I no.
Stała.
I ogólnie jesteśmy już trochę zmęczone, ale zaraz się pobudzimy.
O, samochód jedzie. Czemu jedzie tylko z jednym światłem? The fuck.
Ps, chodźmy może na tę stronę, co?
Sobie przechodzimy, kochani, nie róbcie nigdy tego.
Czemu on zwalnia?
My do niczego was nie... <laughs> Nie bierzcie z nas przykładu.
Nie, oni się tylko spojrzeli na nas. Jezu, nie też mnie.
Czekaj, bo zaraz tą kamerę z... zwalę. Powiem wam, że jest będę mocno.
Dobra, jadę dalej. Daj tą rękę, no.
It's Friday day.
Już jest sobota w sumie.
It's Friday. Kochani, pozdrawiamy.
Znaczy nie no, dalej jesteśmy przed północą. Jest przed...
Masz na chwilę przynajmniej vloga?
Nie no, bo jak będę biegła, to ja i, i to jak spadnie mi, to będzie na mnie. Ej, no nie, przestałem nagrywać. Przestałem nagrywać? Ej, czy to się dalej nagrywa? Możesz mi powiedzieć, czy to się dalej nagrywa, czy ja przestałem nagrywać?
E, nagrywa ciągle, jest światełko.
Y...
Ne, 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 ne.
Ej, tam, co tam jest? A to kot.
Jeszcze?
Ale myślałam, myślałam, że to jakiś... Um...
Ale dobra, możemy nie mówić takie, ej, co tam jest i tak dalej.
Tak, proszę.
Wstrzymajmy się przed tym. Zaraz puścimy jakąś muzykę. Będzie tutaj fajnie.
No, jak już muzykę, to na telefonie, ale na pewno nie na słuchawkach.
Jedzie jakieś auto. Hmm.
No ale... Czwarta?
Jest otwarta, bo to jest dwadzieścia cztery godziny.
Idziemy na Maka.
Ogólnie nie patrzymy się. Ja bym założyła kaptur i była taka wiele.
Incognito? No ogólnie wszyscy ludzie tutaj są bardziej po imprezie, bym ci powiedziała.
Tak, bo... No wiem, wiem, wiem. A może ten... Może...
It is.
Yes.
Oh, pretty.
Ha, lepiej nie, ale ładnie wyglądamy w tym świetle, prawda? Yeah.
Uuu, nice.
<laughs> Tinder girl, hot girl summer.
Stop it, stop it. Um,
Ogólnie Rosalia założyła Tindera.
kontynuować? A tobie też?
Eee, co?
A kto to w końcu będzie montował?
Ja. Ha. Haha. Jeżeli chcecie więcej takich vlogów, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz.
Chciałabym prawie z... Decha Witkac, a to chyba nie jest to.
O kochani, czemu jest tak jasno? Ja nie wiem, co się tutaj stało ogólnie.
To jest to?
Siedzimy sobie i no. Co? Tak, to jest ta Decha Bracka?
To czy to?
Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to jest tam. Zdjęcia pokaż. <laughs> No i co, moi drodzy? No i wszystko mega fajnie, co mam powiedzieć.
Zobacz.
Yy, oglądamy teraz fryzjera. To, czekaj, a w środku?
No, nie mam więcej zdjęć, a to?
O Boże, a to drugie? O, to chyba tam. Tak, to tu. Tak, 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 tak. No to git.
I get no fuck.
Ej, trzy, trzy, trzy.
O, trzy, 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 kochani. Bardzo dobrze.
Ostatnio za dużo widzę tych znaków.
No ja też, ale
Albo widzę ciągle szesnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście, jeden, jeden, trzy, jeden, nie, jeden, trzy, trzy, jeden, albo jeden, dwa, dwa, jeden.
ja, ja ciągle ja ciągle na taksówkach wszędzie. Nie no, to tak wszędzie.
<laughs> Ja wam przysięgam, patrzcie, jesteśmy w miejscu nieznanym. O,
I gada tutaj do nas jakiś pan.
nie pan, to jest jakby maszyna. I powiem wam,
Maszyna taki przyjaciel. Ogólnie możecie podejść i z nim pogadać.
tak, tylko że ona wam będzie gadać co pięć sekund dosłownie to samo. W kółko i w kółko, aż będziesz miało się dość.
Coś tam, czekaj, co ona mówi? <laughs> Odkurzenie.
I give.
Mega cute, mega cute jest i kochamy was.
No, kochamy was.
Naprawdę, jestem już tak zmęczona.
Ej, nie, fajnie. Ja też jestem zmęczona, z drugiej strony jest bardzo fajnie. Um, jestem głodna, więc nie obchodzi mnie, ale jak wchodzimy do domu, masz mi dać cokolwiek do jedzenia.
No.
W ubraniach, z kamerami, z telefonami, w bluzach.
<laughs>
Jak jest w domu u ciebie ciepło w sumie.
No.
Nie no, powiemy, że po prostu zimno nam było u ciebie.
Jest jak ładnie, kochani, serio.
Ja miałam nadzieję, że ten wschód będzie lepszy.
Dobra, wstajmy. Nie no, ładnie jest.
No, no to po nią. Znaczy, co?
E?
Jezu. Ja nie mam dojazd stamtąd.
Daj im buziaczkę. Buziaczki dla was.
Że tata to będzie montował.
O.
Więc pozdrawiamy tatę.
Pozdro! Pozdro, tato. Napisz też, że pozdro, jak nas lubisz. A jak nie, to...
<laughs> A jak nie, to, to nie.
To, to nie wiem, szczerze. Nie wiem, nie wiem, mordeczko.
To bez pozdro.
Mordeczko, nie wiem. Kochani, idealny czas na trampoline.
Pokazać godzinę, czy nie?
Trampolina, <laughs> nie. Albo... Pokaż. Ooh, yes.
Weź połóż tą torebkę.
Yes, go. Oh, it's mokre.
Połóż tą torebkę, daj torebkę.
Oh my gosh, fuck off.
Czekaj.
You know.
I don't know.
Oh, wow.
Będę kto to montuje.
Nie wiem, ja też. Pozdrawiamy.
Boże. Zmęczyłam się.
Okej, chyba czas wracać do domu. I think.
Kurwa, skąd...
Kochani, jesteśmy bezpieczne w domu. I idziemy teraz zmywać makijaż. Zdejmuję teraz, Rosalia się przebiera. Zdejmuję biżuterię. I Rosalia. Zmywamy makijaż.
Czwarta dziesięć.
Ja se siedzi na podłodze. Daj mi kamerę. Taki patent. O, i Kitos i tak będę zmywać makijaż, bo ona sobie wybrała jakiś fotel.
Sorki.
Nie wiem, luz. Masz kaca.
YouTube. Yes. Jesteś chora. Psychicznie.
Chyba obie jesteśmy.
No wiem. Dawno chyba już to zrobić. Czemu ty śpisz w skarpetkach?
No bo jakoś mam taki dół stopy.
Kto śpi w skarpetkach, ludzie? Good night. Było. Pa. Powiedz dobranoc. Dobranoc.
Nie było tu kucyka.
Dobra, kochani, oczywiście, że my, my mamy iść spać o godzinie
dziewięć. Zamknij oczy
O godzinie czwartej szesnaście? Nie, to... Nie, ja wiem, które daj. Nie, ja, ja, ja.
A to się...
O które? O które? Nie dałyśmy żadnej kolacji, jadłyśmy tylko obiad. Co to, to tak naprawdę był lunch? Wszystko krów.
Tell me not that now, but I'd probably take that back if I moved here. But anyways, here's the plan. This is my last night in New York. I leave tomorrow. But like these are kind of weird.
Masz gówno do plecaka jutro.
So first snack is uh <laughs> ew.
No chyba ci coś paliło.
Okay, I was definitely not a fan of that. I've never had real beef jerky, so I can't tell you if that tastes like normal beef jerky, but I give this vegan beef jerky a uh
Nie, jak będę jadła banana, trzeba to wyciąć. Jak przeklinam, to trzeba to wyciąć. Ja będę przybliżała jakieś tego banana. Żebyś zobaczyła się od tyłu, jak to wygląda.
Źle? <laughs> Czy dobrze?
guys, don't.
Dobrze czy źle?
Pa, paka. Jak ja to mam dodać?
Jesteście taki kanał.
Jak się dodaje strony?
Mnie dodaj, a nie stronę.
No, ja chcę dodać...
Dodaj mnie.
Poczekaj. Widzicie? Tu jest... Gówno widać.
Gówno z tym jabłkiem. Pokaż to jabłko.
To jest druga tapeta. No, proszę mnie nie klepać po tyłku. O, i tu jest sam ja i Tosia.
Wyślę Rafałowi teraz zrobię zdjęcie i wyślę tego.
Shut up, co? O. Możecie zobaczyć na Instagramie Natalia Makowska.
Przodowcu. Na Instagramie jak się promuje.
No ja mam tylko dla fejmu z tobą jestem. Jestem.
Jest.
Ja chyba nawet nie wiedziałam, że my jesteśmy razem, Tosia.
Hejka, jesteśmy razem. Hej. Hejka. Hej.
Tytuł filmu, Nowa dziewczyna. Moja nowa dziewczyna.
Hejka, oto moja nowa dziewczyna. Hej.
Nie no, nie damy chyba takiego tytułu, bo będą ludzie hejtować, że clickbait.
Damy.
A może nie? A brby?
Que zebra.
A kako pokare?
A poca se A casa perera.
A kabrybkę? A psiera?
No perché.
Prekereke.
Asa ko Ciao.
Nie
Sabara. Sabara paparagaba.
Esta bandokanda? Sempre Lara.
Selara sa.
Akoro sele.
Siedzi pa.
Bala kesa.
Kopala ke sa
Escucha
Liczymy punkty z ostatniego wypadu do nich razem?
Mhm.
Tak. O, a to w sumie za dzisiaj też, a już dawałam się za dzisiaj. Mm. Na przykład mamy lato. Ym, na dworze było, jak szłyśmy teraz z piętnaście, może nawet więcej stopni, a ja mam <laughs> renifery mikołajskie.
A to ja mam Mikołaja.
<laughs> No właśnie.
Ale nie lubię stóp, więc pa.
No aha, i ty śpisz bez skarpet, ale nie lubisz stóp, a ja mam skarpety i ci przeszkodzę.
Dziękujemy za oglądanie. Kochamy Was naprawdę.
W sumie już today.
Ba tak, tutaj. Bardzo serdecznie.
Dziękujemy za oglądanie.
Subskrypcje, lajki.
A no to...
Klara.
Dobra, elo.
Love you guys. Idzie z nami więcej filmów, czy nie?
Tak? No.
Jak nie, to nie będziemy, nie?
Albo na przykład, czy chcecie kanał z nami oboma, nie?
Ej, no właśnie, piszcie szybko.
Ja nie wiem, jak byśmy to nagrywały, ale pewnie raz na... Powiem, że raz na pół roku na pewno byłby film. A jak to się wyłącza?
Nagrywanie może.